Złe mam tu światło. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Witam w odcinku specjalnym. Dzisiaj będziemy przygotowywać makijaż wieczorowy. A mam już na sobie czepek, ponieważ to będzie taki bardzo zaawansowany makijaż. Czego będziemy potrzebować? Dwóch pędzli, prawdopodobnie jednego, tylko jeszcze nie wiem, który się okaże dobry. Najlepsze takie, wiecie, każda ma w swojej kosmetyczce takie do malarstwa akrylowego albo olejnego. No i co najważniejsze, podkład. Zielony podkład, to też każda ma w swojej kosmetyczce taką zieloną farbę do ciała. No i uwaga, będziemy rozrabiać ten podkład. Ja tu troszeczkę będę patrzeć, bo tu mam swoje wielkie lustro. Rozrabiamy, rozrabiamy. Ważne, żeby to była farba do ciała, a nie jakaś tam, wiecie, plakatówka nędzna. No i co? I jedziemy. Całe na zielono, całe tutaj. Tutaj możemy sobie śmiało zostawić linię, ponieważ będziemy ją przykrywać jeszcze. Także tutaj w ogóle konturami się nie martwimy. Śmiało jedziemy, jedziemy. Jeżeli oczywiście każda z nas ma jakieś niedoskonałości skóry, nie ma co się przejmować, to wszystko zostanie zakryte. Wszystko spokojnie. I tak samo przy oczach też się tutaj nie wczuwamy. Przy oczach też bezczelnie tu zostawiamy sobie, wiecie, wolne. A na to też mam patent, także też zobaczycie, o co chodzi, że nie ma co się wczuwać tutaj. Nie? Każda z nas tam cienie do powiek wie, jak się nakłada, to się jedzie. Po prostu. Śmiałe pociągnięcia pędzlem. Nie ma żadnej zabawy w cieniowanie tutaj. Równo jednym kolorem. O! Tak. Możemy sobie poudawać, że tutaj sobie o kości policzkowe tutaj, o proszę bardzo, uwydatnię jedną, drugą. Pięknie później to będzie wyglądać, jak i tak to zamalujemy na zielono. Całe. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Widzicie? Czepek się przydaje, żeby sobie nie sponiewierać włosów na zielono. No chyba że chcemy zrobić sobie jakiś cosplay Ani z Zielonego Wzgórza na przykład i pofarbować włosy na zielono. No to proszę bardzo. Brwi zielone akurat są teraz w modzie, to trzeba bardziej się wczuć pędzelkiem. Myślę, że nawet tak zerkam w lustro, ale myślę, że nawet tego za bardzo nie potrzebuję, bo wystarczy pojechać tutaj, o, na ślepo.
Totalnie. Tutaj blendujemy. To jest ważne, żeby tu równo zblendować ten kolor, tak. O. No i wiadomo, nie przejmujemy się, że jest tutaj troszeczkę inny odcień niż szyi. Będzie widać troszeczkę maskę taką, jak to mówią, ten efekt maski. Ale to też się tym nie przejmujemy, mówimy, że taka jest moda i koniec. Nic nas innego nie obchodzi. Zobaczcie, jak to pięknie, szybko schnie. Już mamy wymatowienie skóry, nie? Super efekt, polecam bardzo. To jest podkład firmy, nie znam, zielony. Bardzo ładnie pachnie. Tak, widzicie? Jeżeli robię coś za szybko, to możecie sobie puścić to w slow motion. Gdy będzie bardziej widać to całe piękno tutaj. Albo sobie zapauzować, nie? O! I nosek, nosek bardzo ważny, przypudrowujemy. Tak. I tutaj. Usta też możemy sobie zostawić. Żeby się śmiało oblizywać, nie? Na przykład tak żalotnie. Wąsa sobie przymalowujemy. O. Tak. No i widzicie. Widzicie, jak ładnie ten koperkowy róż tutaj gra z tym zielonym koperkiem. Ok. I teraz na te wierzchnie warstwy, jeżeli są jakieś niedociągnięcia, no to sobie już nakładamy mniej wody. Wiecie, bo to jest makijaż wieczorowy taki, że po prostu chodzi się w nim, jak już jest strasznie ciemno i nie ma ludzi najlepiej. No jeżeli ktoś nas przyłapie w nim, no to może się troszeczkę wystraszyć, zadzwonić pod numer alarmowy. No to wtedy wiecie, wtedy szybko chowamy się w krzaki, maskujemy się w krzakach, nikt nas nie znajdzie. No i patent na te niedomalowane oczy tutaj. To jest, zakładamy okulary. Oj, uwaga na czepek. Wiem, że to jest bardzo trudne, trzeba uważać, żeby się nie rozmazać. Poprawiamy czepek. O, tutaj akurat sobie stylowo dobrałam, widzicie. Pod kolor podkładu. Jest. Oczy są wyraźnie podkreślone. Możemy sobie teraz tak. Teraz, żeby już był taki efekt, że jestem nieziemsko piękna, bierzemy folię aluminiową.
Znacie ją, wiecie, z salonów fryzjerskich, na pewno podczas koloryzacji. I teraz nakładamy ją na głowę sobie. Dookoła będziemy obkręcać jak rolo w kepsie. Tak. No ale te oczy takie mało podkreślone, to ja sobie tu widzę jeszcze taką niewykorzystaną przestrzeń. Ja ją sobie tutaj... Że my mamy coś takiego jak sztuczne rzęsy, ja mam coś takiego jak sztuczne oko. Na taśmie dwustronnej, ale powiem Wam, że jest to niesamowite wyzwanie, bo no ja nic nie widzę. Nie dość, że nie mam okularów, to mam jeszcze zaklejone okularki do pływania. No i powiedzmy, że sobie zrobimy trzecie oko. I jak? Jestem nieziemsko piękna. Dziękuję Wam za obejrzenie całego odcinka specjalnego i życzę powodzenia w Waszych makijażach. Trzymajcie się, pa pa, do zobaczenia na orbicie. Pa!